Believes deployment of a Spartan team is a gross misallocation of valuable resources.
Przyczep sobie do ramienia wielką, zakrzywioną kosę, obwiąż się pasem z amunicją, a na hełmie narysuj zjawę.
You read his file? What it is sometimes.
Jeszcze nie będziesz wyglądać jak Emile, ale na początek się nada.
She needs a full psychiatric.
Pod hełmem tego fana kucyków pony znajduje się młody Spartanin, który pochodzi z tej samej planety, na której urodził się John, znany jako Master Chief Eridanus dwa.
She's not the only one. Lock it down.
Niewiele wiemy o jego młodszych latach. Ważne jest to, że w wyniku walki U N S C z insurekcją został osierocony. To dzieci takie jak on głównie interesowały ludzi odpowiedzialnych za uruchomienie programu Spartan trzy. Po sukcesach drugiej generacji, za którą odpowiadała doktor Halsey, projekt ten miał na celu wyprodukowanie większej ilości superżołnierzy jak najniższym kosztem. Dzieci nie były już porywane z domów, a zabierane z sierocińców. Emile był wśród pierwszych rekrutów, przez co został przydzielony do pierwszej kompanii oznaczonej jako Alfa.
Don't cut yourself.
Szczęśliwie udało mu się uniknąć śmierci podczas operacji Prometeusz, podczas której zginęli wszyscy pozostali Spartanie z kompanii Alfa. Zawdzięcza to Kurtowi Ambrose i Franklinowi Metzowi, którzy wcześniej przydzielili go do oddziału Noble, stacjonującego na Reach.
If it hasn't already.
Wraz z dowódcą Carterem oraz Spartaninami Kat i June tworzył Noble Team, w którym otrzymał kryptonim Noble Four.
What does he get off calling a demolition?
Ekipę uzupełniali Spartanin drugiej generacji George oraz awatar gracza w Halo Reach, Noble Six. Wraz ze swoimi kompanami odkrył obecność Kowenantów na planecie Reach oraz brał udział w szeregu misji podczas kampanii wojskowej.
By this Aeon, burn
Jako jeden z ocalałych dotarł do doktor Halsey i przejął od niej ważny ładunek, który miał dostarczyć na Pillar of Autumn do kapitana Keyesa.
more. U N S C yard in Azad. There you'll find Halcyon and his crew waiting to off the
Wśród poległych z jego oddziału był George, Kat i Carter, zaś June zajął się ewakuacją pani doktor. Wraz z Noble Six przedarli się przez tereny opanowane przez obcych, gdzie Emile poświęcił życie, by kompan mógł dostarczyć ważną przesyłkę na odlatujący statek.
Who's next? I'm ready! How about you?
Emile A dwieście trzydzieści dziewięć został dopisany do długiej listy Spartan poległych podczas upadku Reach. Spartanin trzeciej generacji przypisany do pierwszej kompanii oznaczonej jako Alfa, członek oddziału Noble. Spartanie nie umierają, mogą tylko zaginąć w akcji.